Witam na kanale Gotuj z Maszką. W dzisiejszym odcinku będzie ryba smażona na patelni. Jestem w tej chwili w Albanii, na Ksamilu. Jest pięknie, ciepło. czwartego jest października, dwadzieścia osiem stopni. Na dworzu. Taki fajny pyszczek. Dorada, nie?
No.
Mąż mi pomógł wyczyścić rybę, bo zawsze czyścił rybę on. A teraz ja będę robić na obiadek nam. A z głowy myślę, zrobię też nagranie, jak zrobić zupkę. Troszeczkę posolimy. Mąkę i na patelni. Na rozgrzany olej. I tak pięknie się gotuje w ciepłym kraju rybkę. A tam siedzi moja rodzinka. Odpoczywa i czeka na obiadek. Wracam rybkę na drugą stronę. Mm, pięknie. I tak wygląda rybka usmażona. Mm, ale pachnie. Pychotka. I tak wygląda dzisiejszy mój obiadek.